Czym zajmuje się dział komercjalizacji? Za co odpowiada tak naprawdę? Czy czymś różnią się te lokalizacje dla tych poszczególnych konceptów? A skąd dział komercjalizacji wie, że dana lokalizacja to, to dobry wybór? Czy starczy miejsca na lokalizację obecnych i przyszłych franczyzobiorców Sweet Gallery? Dzień dobry, witam w programie Ekspert we franczyzie. Moim gościem będzie menadżer do spraw komercjalizacji Katarzyna Szpak. Porozmawiamy o skali działania komercjalizacji Sweet Gallery oraz czy w Polsce są jeszcze miejsca, w których warto prowadzić biznes mobilny. Zapraszam do obejrzenia materiału. Cześć Kasiu, bardzo dziękuję Ci za spotkanie.
Cześć Magdo.
Jesteś wyjątkiem w dziale komercjalizacji, dlatego że jesteś jedyną kobietą.
Zgadza się, tak. Jestem rodzynkiem w zespole jedenastu komercjalizatorów.
Czyli w dziale komercjalizacji obecnie pracuje dwanaście osób.
Zgadza się, jednak jest to okres przejściowy, bo do końca przyszłego roku chcemy, aby było nas dwa razy tyle.
Kasiu, czym tak naprawdę zajmuje się dział komercjalizacji? Za co odpowiada?
Nasz dział komercjalizacji zajmuje się pozyskiwaniem lokalizacji dla naszych franczyzobiorców, w zależności oczywiście od wybranego konceptu, czyli punktu gastronomicznego. Takich konceptów mamy cztery. Lodolandia, SiGelato to są koncepty sezonowe, Bafra Kebab jest konceptem całorocznym i Kołacz na Okrągło, który w połączeniu z Lodolandią może być też konceptem całorocznym.
Czy czymś różnią się te lokalizacje dla tych poszczególnych konceptów?
Tak, oczywiście, że tak. Szukając lokalizacji pod koncept lodowy, kierujemy się innymi wytycznymi niż przy lokalizacji pod koncept kebabowy. Oczywiście i tu, i tu staramy się znaleźć strategiczne punkty pod względem największej liczby potencjalnych klientów. Jednak tak, no, są różnice w tych lokalizacjach. Zdarzają się też lokalizacje, które pasują pod wiele konceptów, ale wtedy stosujemy różne ustawienia. Przykładowo, z jednej strony mamy bardzo fajny ruch klienta pieszego i tam postawimy koncept lodowy, a po całkiem przeciwnej stronie postawimy koncept kebabowy ze względu na to, że tam jest fajna widoczność i dużo większa wygoda dla klienta zmotoryzowanego.
Czy ciężko jest ocenić potencjał lokalizacji? Czy potencjalny Kowalski e, mógłby sam to zrobić?
Teoretycznie tak, nie do końca jednak jest to takie proste, jak mogłoby się wydawać. Ten nasz wspomniany Kowalski często podaje przykład galerii. I taka galeria w wielu przypadkach jest w centrum miasta i Posiada najczęściej wtedy wbudowany parking albo podziemny i na takim parkingu my bardzo dużo tracimy, w szczególności przy koncepcie kebabowym. Kolejna rzecz to w momencie, kiedy osoba nie jest z branży, bardzo często chce podejmować decyzje z perspektywy własnych nawyków i własnych potrzeb. Nie zawsze jest to dobra droga. My dzięki temu, że mamy tak duże doświadczenie, mamy szerszą perspektywę. Wiemy, gdzie ci klienci są, jakie podejmują decyzje, jakie mają potrzeby. Jesteśmy w stanie w łatwy sposób dotrzeć do tego klienta, między innymi właśnie przez dobrze dobraną lokalizację. Poza tym w dzisiejszych czasach wszystko bardzo szybko się zmienia. Rynek, klienci i ich decyzje zakupowe. My dzięki temu, że my mamy bardzo dużą sieć punktów, mamy ich ponad osiemset, głównie w Polsce, ale też i za granicą, tu przeważa Rumunia i Niemcy, my cały czas monitorujemy te punkty. Jeżeli coś na rynku się zadzieje, to my bardzo szybko zareagujemy i wprowadzimy te zmiany, w przeciwieństwie do Kowalskiego, który tą zmianę zauważy już jak ona zadzieje się w tym rynku i tak naprawdę na większą skalę.
Operatorzy franczyzowi w swoich reklamach często mówią i zapewniają swoich klientów, że mają sprawdzone, dobre lokalizacje. Co w takim razie Sweet Gallery wyróżnia pośród nich?
Naszą przewagą, e, największą przewagą w tej kwestii jest e, mocno rozbudowana sieć. Tak jak wspomniałam, bardzo duża ilość punktów franczyzowych, ale również mamy kilkadziesiąt punktów własnych, na których próbujemy, testujemy, weryfikujemy koncepty, śmielej ryzykujemy, po to właśnie, żeby ewentualne błędy popełniać u siebie, a u klienta już podejmować te mądre decyzje.
A skąd dział komercjalizacji wie, że dana lokalizacja to, to dobry wybór?
Oczywiście zależy od konceptu. Dobra lokalizacja pod Bafrę Kebab charakteryzuje się czymś innym niż dobra lokalizacja pod Lodolandię czy SiGelato. Jednak takie uniwersalne kwestie to odpowiednio duży potencjał klienteli. Ważna jest też widoczność punktu względem tej zbadanej klienteli, możliwość zagospodarowania terenu wokół punktu i oczywiście kwestia techniczna i sanitarna.
Gdy słyszę pozyskiwanie lokalizacji, jest to dla mnie skomplikowane. W takim razie jak wygląda ten proces pozyskiwania lokalizacji? Czy jest trudny?
Proces pozyskiwania lokalizacji jest mocno złożony, zależy od wielu czynników i potrafi trwa-, trwać od kilku dni do nawet kilku miesięcy. I ten czas zależy od wielu kwestii, przede wszystkim od tego, ile rzeczy mamy do zorganizowania po naszej stronie, a ile dostarcza nam obiekt. I też zależy od tego, ile osób jest decyzyjnych, bo nie zawsze jest tylko właściciel.
A co z formalnościami?
Tych formalności jest naprawdę ogrom, począwszy od kwestii technicznych, prądowych i sanitarnych, Jest tego bardzo dużo, ale klient, który przychodzi na lokalizację, ma to już dograne, bo to jest wszystko po naszej stronie.
A czy franczyzobiorcy otrzymują możliwość wyboru lokalizacji?
Każdy nowy klient, który decyduje się na zakup punktu gastronomicznego, dostaje pakiet trzech lokalizacji. Po mocnej selekcji z naszej strony, jednak końcowo on podejmuje decyzję, na którym z tych punktów chce prowadzić swój biznes.
Na rynku jest obecnie ogromna konkurencja. Jest tysiąc trzysta modeli franczyzowych. Czy starczy miejsca na lokalizację obecnych i przyszłych franczyzobiorców Sweet Gallery?
Nasza Polska jest bardzo duża. My dzięki temu, że działamy prawie dziesięć lat na rynku, współpracujemy z wieloma sieciami handlowymi, z właścicielami parków handlowych, galerii i centrów handlowych. Pracujemy z nimi, z nimi na stałe. Te firmy cały czas się rozwijają, budują nowe obiekty. Dzięki tej współpracy my w pierwszej kolejności dostajemy propozycje współpracy, więc nasz portfel cały czas jest pełny bardzo ciekawych lokalizacji dla naszych klientów.
Czy komercjalizatorzy, którzy pozyskują lokalizację, muszą dobrze znać się na geografii?
No, geografia to jest nieodzowny element naszej pracy. To, co możemy sobie wygooglać w internecie, to jedno, ale my bardzo dużo, dużo czasu spędzamy w terenie. Tak naprawdę cztery dni w każdym tygodniu to, to u nas jest teren. Bardzo dużo kilometrów pokonujemy i tak naprawdę, tak jak wspomniałam, to co w internecie znajdziemy, to jest jedno, ale to co jakby znajdziemy w terenie, to jest drugie. I tak jak ja działam na regionie podkarpackim i lubelskim i pochodzę z Podkarpacia, to byłam przekonana, że bardzo dobrze znam ten region, a tak naprawdę w momencie, jak zaczęłam tutaj zajmować się komercjalizacją, zaczęłam docierać do takich fajnych miejsc, które mm, potencjalnie nie są znane, a mają ogromny potencjał dla nas, jako dla firmy, dla naszych franczyzobiorców. Także bycie w terenie i ta geografia, ta topografia to jest rzecz istotna.
To ile kilometrów komercjalizatorzy przemierzają w ciągu miesiąca?
No, to są spore ilości. Jak tak między sobą rozmawialiśmy, to kojarzę rekord chyba około pięciu tysięcy miesięcznie, ale taki standard to jest trzy cztery tysiące kilometrów, no przy założeniu, że każdy z komercjalizatorów obsługuje dwa województwa.
Jaki jest sekret dobrej lokalizacji?
Sekret na pewno nie jest jednoznaczny. Tu zależy tak naprawdę od regionu. Na regionie typowo, załóżmy studenckim, inaczej zadziałamy niż na regionie bardziej turystycznym.
Myślę, że takim ogółem to jest dobrze zbadany potencjał, ale tak naprawdę w tym sekrecie jest dużo istotnych, priorytetowych rzeczy, taka suma tych rzeczy plus bardzo dużo takich drobnych szczegółów, o których tak naprawdę osoby, które same sobie szukają lokalizacji, zapominają. I w momencie, jak już jest na przykład start punktu, no, powoduje dużo takich problemów, frustracji. My z racji tego, że mamy doświadczenie i wiemy, jak, z czym to się je, no to chcemy to brać na siebie, żeby pamiętać nawet o tych szczegółach.
Dziękuję Ci, Kasiu, bardzo za rozmowę.
Dziękuję również.
A widzów zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka, który pojawi się na kanale już niebawem.